Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i zapraszam do wysłuchania horoskopu dla dwunastu znaków zodiaku na dni od dziewiątego do piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. W tym tygodniu wszyscy poczujemy się trochę już spokojniejsi, dlatego że poniedziałkowa pełnia, która wypadała pomiędzy znakiem ryb, w którym znajduje się Słońce, a znakiem Panny, w którym znalazł się Księżyc, mogła wielu osobom z różnych przyczyn podnieść ciśnienie, ale koniec tygodnia będzie bardziej sprzyjał porządkowaniu różnych spraw, wyjaśnianiu ich i panowaniu też nad różnego rodzaju kłopotami. Od wtorku Merkury, który znalazł się w ruchu prostym, będzie bardziej sprzyjał naszym zawodowym sprawom, więc jest to bardzo dobry tydzień, żeby ponadganiać różne zaległości. Merkury w ruchu prostym już sprzyja podpisywaniu różnego rodzaju umów i zwłaszcza znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, powinny sobie to bardzo mocno wziąć do serca. Merkury będzie w tym tygodniu dosyć mocno im sprzyjał, więc barany mogą pokonać różne trudności, e, zapanować nad problemami, ale też barany w tym tygodniu będą miały szczęście do różnych spraw, które można załatwić dzięki innym osobom, więc proście o wsparcie, proście o pomoc, dlatego że od wtorku do czwartku Księżyc znajdzie się w opozycji do waszego znaku zodiaku i ludzie mogą wam bardzo wiele spraw ułatwić. W dobrych humorach będą również lwy, którym mocno sprzyja w tym tygodniu kwadratura Wenus. Lwy zabiorą się za pracę, to jest dobry tydzień, żeby, zabra- żeby zarabiać pieniądze. Ale weekend lepiej, jeżeli jesteście lwami, przeznaczyć na swoje osobiste sprawy, dlatego że w niedzielę Księżyc znajdzie się w trygonie do waszego znaku zodiaku i to jest dobry czas na randki, przyjemności albo zrobienie sobie miłego, leniwego dnia w domu, pooglądanie seriali albo zajęcie, zajęcie się swoją lwią urodą. Strzelce będą bardzo energiczne, bardzo silne w tym tygodniu i szalenie ciekawskie. Merkury przyniesie Wam sporo nowych wiadomości i też będzie bardzo pomagać tym strzelcom, które się studiują albo uczą. Więc piszcie wypracowania, rozwiązujcie różne trudne zadania, dlatego że Wasz intelekt będzie pracować bez zarzutu. Natomiast od sobotniego popołudnia Księżyc w znaku Strzelca sprawi, że będziecie mieli dużo szczęścia do ludzi, powodzenie w miłości i weekend będzie bardzo udany. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, nie muszą się w tym tygodniu za bardzo martwić o różne trudne sprawy. Bykom nadal bardzo mocno pomaga planeta Wenus, która przemieszcza się, przemierza wasz znak zodiaku, więc to jest dobry tydzień, żeby zarabiać pieniądze, żeby zastanawiać się nad różnymi intratnymi biznesami. Byki to bardzo lubią, tylko od czwartku do sobotniego południa trochę uważajcie, dlatego że Księżyc w opozycji do waszego znaku zodiaku spowoduje, że nie wszystko będzie taką doskonałą okazją, jak będzie się to wydawało, więc oszczędzajcie swoje pieniądze, nie złośćcie się na ludzi, odpocznijcie, niedziela już bardzo spokojna i udana.
Panny są ze znaków ziemskich najlepszym chyba w tym tygodniu znakiem zodiaku do załatwiania różnych spraw i interesów. Panny będą bardzo życzliwe, bardzo pomocne różnym, różnym osobom. Poczują, że wreszcie mają większy wpływ na swoje życie. Merkury, który jest władcą waszego znaku zodiaku, od wtorku, jak mówiłam, znajdzie się w ruchu prostym, więc to jest idealny tydzień, żeby się za różne trudne sprawy zabrać. Tylko w niedzielę postarajcie się już trochę zwolnić tempa, odpocząć. Księżyc w kwadraturze do waszego znaku zodiaku w przypadku panien radzi też zadbać o zdrowie. Koziorożce mogą być nerwowe. Planeta Mars, która znajduje się w waszym znaku zodiaku, radzi wam dbać o zdrowie, ale też nie ulegać różnego rodzaju atakom paniki. Mars bardzo lubi poganiać, także w kuchni i podczas domowych prac, więc te koziorożce, które zabiorą się za pierwsze wiosenne porządki, muszą uważać, żeby się nie oparzyć albo nie zranić. I weekend zalecam koziorożcom zrobić sobie leniwy i rozrywkowy. Możecie nie mieć sił na jakieś wielkie spotkania, e, sportowe wyczyny. Trzeba się wyspać, najeść i odpocząć. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą miały głowy pełne nowych pomysłów. Bliźniaki zwłaszcza będą bardzo ruchliwe, bardzo spostrzegawcze. To jest idealny tydzień, żeby się uczyć, żeby dostawać bardzo dobre oceny, ale też na różnych spotkaniach możecie zdobyć całą masę bardzo cennych informacji. I najlepsze dla bliźniaków dni tygodnia to jest środa i czwartek, ludzie będą Wam bardzo pomagać, a niedziela sprzyja miłosnym sprawom bliźniaków. Wagi będą również w dobrym humorze, chociaż kwadratura Marsa wagom radzi trochę dbać o zdrowie, o kondycję. W tym tygodniu nie przeciążajcie się na siłowni czy gdzieś podczas joggingu albo nordic walking. Lepiej wszystko robić spokojnie i w swoim własnym tempie. Za to możecie się, jeżeli jesteście wagami, spodziewać dobrych wiadomości od znajomych i od przyjaciół. Zwłaszcza środa i czwartek to są dobre dni, żeby coś załatwiać, bo księżyc w waszym znaku zodiaku będzie Wam bardzo pomagać. Wodniki też będą życzliwe, dobrze nastawione do wszystkich ludzi. Wam Merkury y, przyniesie duże szczęście podczas różnego rodzaju zakupów, czy w sklepach stacjonarnych, czy w internecie. Będziecie mieli doskonałą rękę do okazji, ale też to jest dobry tydzień, żeby zaplanować różne ważne zadania związane z nauką i waszym osobistym rozwojem. Więc jeżeli zajmujecie się hobby, to będziecie pogłębiać umiejętności i wiadomości z nim związane, zwłaszcza w weekend, kiedy wodniki będą bardzo ciekawskie i bardzo otwarte na nowe idee. I znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, które w tym tygodniu będą najspokojniejsze z całego zodiaku. Rakom może się nawet nie chcieć wyjść z domu, raki będą dbały bardziej o wszystkich wokół, wokół siebie. Natomiast Mars, który znajduje się w opozycji do waszego znaku zodiaku, może mimo tego postawić na waszej drodze różne niemiłe albo panikujące osoby, więc nie dajcie się wciągnąć w jakieś intrygi czy generalnie trudne towarzyskie sytuacje. Bardzo dobry dla raków piątek i sobota, ale księżyc w trygonie radzi się zająć wtedy swoim hobby, swoim zdrowiem, własnymi sprawami, a nie gdzieś przejmować się tym, co robią, czują albo myślą inni ludzie.
Skorpiony będą silne, pewne siebie. Wenus, która jest w opozycji do waszego znaku zodiaku, bardzo sprzyja pogłębianiu relacji z innymi ludźmi, więc w tym tygodniu zadbajcie o swoich przyjaciół, piszcie maile, telefonujcie do nich częściej, dlatego że ktoś może rzeczywiście potrzebować waszej pomocy. Zwłaszcza w piątek i w sobotę do południa będziecie mogli się wykazać, zrobić komuś zakupy, coś komuś ułatwić albo trafnie doradzić w jakiejś trudnej, miłosnej sprawie. Ryby za to będą miały w tym tygodniu bardzo dużo szczęścia we wszystkich sprawach. Słońce, które znajduje się w waszym znaku zodiaku, już oddala się od planety Neptun, więc ryby będą czuły, że mają coraz więcej sił, coraz więcej ochoty do życia i w tym tygodniu sporo trudnych spraw uda się rybom popchnąć do przodu. Ale takie dni, w których będziecie najbardziej silni, ambitni i pewni siebie, to są czwartek i piątek. Wtedy róbcie to, co do Was należy, bo czeka Was bardzo duży sukces, a weekend już w przypadku ryb lepiej będzie też przeznaczyć na hobby, odpoczynek i nie przejmowanie się różnymi trudnymi sprawami, bo ryby też muszą kiedyś odpocząć. Dziękuję, życzę wszystkim udanego tygodnia i zapraszam do obejrzenia filmu, który przygotowała Izabela Podlaska-Konkel, a na tym filmie dokładnie wyjaśni, co będzie się działo w poszczególne dni tygodnia. Zapraszam też do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!